Dzień dobry, cześć i czołem, mam na imię Tomasz, witam Was na kanale WaterJet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. W dzisiejszym odcinku będziemy przecinać rzeczy na pół, a na stół trafia ta oto wyrzynarka. Ustawimy ją na stole Waterjeta i przetniemy ją w pół. I zobaczymy, jak wygląda wnętrze. Zapraszam. Tak zamontowaliśmy wyrzynarkę, przykręcona do drewka i takim ściskiem przyciśnięta tutaj do boku, że się w ogóle nie rusza. Zaczynamy cięcie. Jednak okazało się, że ta wyrzynarka musi być w taki sposób zamontowana. W przeciwnym razie coś może pójść nie tak. No nic, zaczynamy. Oto rezultat. Tak wygląda wyrzynarka przecięta w pół. Wszystkie komponenty zostały idealnie przecięte. Silnik, wszystkie przekładnie, wszystko jak na dłoni.